Cześć, witajcie w uszach dzwoni, wam yetem, to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Battle Realms. I właśnie zleciłem budowę ekip, więc będziemy mogli sobie respić bohaterów.
I follow the dragon.
No tylko Garina mamy. Tutaj świetnie by sobie poradził ten łucznik, ale go trzeba zdobyć w innej misji, a w inną stronę poszliśmy z fabułą, więc nie zdobyliśmy tego typa.
Agreed.
Dobra, mamy tutaj taką małą armię wojowników smoka i ja ich chcę wysłać w te miejsce, żeby w tę stronę się wysłali. No jak widać, czasami przepuszczają pojedynczych chłopów, znaczy tych ninży, ale ogólnie jest spoko, nie pozwalają nikomu tu się przedostać. No i stąd czasami idą, na tych nic nie robią, ale to mniejsza, bo tutaj mamy jeszcze armię, która na spokojnie tego broni. Mogę przyzwać Garina, nie wiem, czy ja go chcę, czy mi się przyda, no ale dobra, przyzwijmy go. Po prostu tutaj razem z Kenjim będę tego chronił.
Moving!
A waszą dwójkę wyślimy tutaj na szkolenie. I co, będziemy po prostu... Chyba że to jeszcze zrobić.
Yes, sir.
Alchemii. Możemy zrobić ten alchemii. O. Tu będziecie sobie bronić. Ok, mamy armię wojowników smoka taką.
Onward. I follow your lead.
I tutaj po prostu zbadajmy tą ścieżkę, jak to się chodzi.
I follow the dragon.
Tu coś jest? A, tu jest przejście.
Forward. I follow your lead.
A, tu nie ma przejścia. Halo. Aha, tu jest przejście dotąd i tu już nie ma przejścia. Bo tutaj by było dobre miejsce, żeby zaatakować tą wioskę z boku.
Forward.
Chyba to wygląda, jakby twórcy gry chcieli tu zrobić przejście, a potem stwierdzili, że hej, to jest jednak zły pomysł i anulowali to.
I follow your lead.
Zaraz, bo tutaj, nie, tu jest przejście dalej, tak?
Onward.
Tu się nie respią, albo tu się respią, ale to mamy gdzieś. I tu już są pierwsze budowle, więc trzeba by tutaj się skupić na rozwaleniu tego wieżyczek.
Run them through.
Akurat natrafiliśmy na armię. Skupienie się na rozwaleniu tej wieżyczki to jest... No tą wieżyczkę mogę odbudować, ile jej tam zostało HP-ków. Tyle to nic. Ale spora armia tu się zebrała. No ja wiem, że tutaj się armia spora potrafi zbierać. Co ja tu mogę zrobić? No co ja tu mogę zrobić? Nic nie mogę z tym zrobić. Zróbmy... Tak.
Yes.
Albo nie. Tak. Wy tutaj, a wy tutaj. Jakbym chciał robić tylko łuczników, to będę ich wysyłał w odwrotnej kolejności. O.
It shall be.
Dobra. Tu sobie na spokojnie radzą, tu się na spokojnie radzicie. Jestem ciekaw, jak często tutaj ktokolwiek przychodzi z problemem. Czy ja tu potrzebuję i tutaj. Ty na przykład stoisz, nic nie robisz. Od czego ty jesteś? Od zrywania ryżu. Tego ryżu i tak nie zrywacie więcej niż jest podlewane na bieżąco.
To jednego chłopa stąd mogę odesłać.
Yes, sir. I follow the dragon.
Jednego chłopa stąd mogę odesłać. Teraz tak. Dwóch zbiera ryż. Pięciu, sześciu tu podlewa. I też widać, z tym podlewaniem jest problem, bo tutaj potrafią podejść i się zatrzymać, bo akurat nie ma po co iść.
Yes.
Bo tylko część z nich może podlewać naraz w jednym momencie. Więc tutaj poprawmy to w ten sposób, żeby w żadnym momencie nikt nie musiał stać. Czyli jeszcze dwóch typków mogę odesłać stąd.
All right.
I teraz powinno być w miarę, nie? Jeszcze troszkę, może tych podlewających może być jednego mniej jeszcze, tak się zastanawiam. Jeszcze jednego mogę tych podlewających odesłać stąd. Od ciebie odeślemy.
Yes.
Na szkolonko. Mariusz Max szkolonko. Okej. No to trzeba stworzyć sporą armię i pokonać te armie, które wysyła przeciwnik, nie? Czyli klasyka.
I follow the dragon.
O.
I walk your
I tyle. I tyle w temacie, porozwalajmy to wszystko. Tamtych ninjów to możemy przepuścić, bo sobie łucznicy z nimi poradzą. Ale trzeba się skupić na tej armii tutaj, która atakuje. Stracę chyba wszystkich, ale myślę, że jego armię też rozbije. Nie. U niego przeżyje więcej jednostek. O, ten smokarz jest najgorszy. Jest najgorszy on. Dobra, straciliśmy armię, potrafiliśmy połowę jego armii zbić, ale jeszcze dużo zostało. Ale już jesteśmy na takim spokojnym, że nic nam tu się nie stanie złego. No cóż. Trochę wolno tych chłopi się respią, bo bardzo dużo łuczników mam porozstawianych. No tutaj widzę, że wypuszczają nie pojedyncze jednostki często. Ale tylko to sobie radzą, więc jest ok. A tu muszę czekać po prostu, aż mi się to porobi.
I follow the dragon.
I wyślę w te miejsce, bo stąd szła ta armia spora, nie?
Forward.
Onward.
Tutaj coś jest. A, to ninjowie po prostu, więc tutaj trzeba się skupić na rozwalaniu tych jednostek. Ninży możemy przepuszczać, bo to sobie łucznicy poradzą, gorzej właśnie jak magowie przyjdą. Magowie potrafią przyjść naprzód krwi.
I walk your path.
Okej, ty nie masz staminy, więc poczekajmy chwilę, podejdźmy jakoś na luzie.
Lead and I'll follow.
Przez ten las.
I follow the dragon.
Możemy tu się w lesie zatrzymać. Nie, tu się respią chyba w tym lesie jeszcze. Ale to oni sobie mogą iść dalej i na spokojnie rozwalą to moi już snajperzy tutaj. Snajperzy, Boże, łucznicy.
Onward.
Na spokojnie sobie z tym poradzą. Dobra, zniszczmy tą wieżyczkę głupią.
Honor through victory.
Dobra, i teraz zostaje tylko tutaj wyszkolić taką armię, która by rozwaliła to, co tutaj stoi. Tu nie ma tego tak dużo, patrzę, ale na pewno szkolą regularnie następne. A ja szkolę dużo wolniej.
Release.
A ja szkolę dużo wolniej. No to jest piękne, to wygląda, jak tutaj postawione. Tylko właśnie, bo ci ninjowie są zafiksowani na zniszczeniu budynku, nie atakują jednostek, które ich atakują. Chyba że wręcz. Więc postawienie po prostu tutaj łuczników to jest najlepsze, co mogłoby być. Wody mamy sporo, więc myślę, że jednego gościa od wody można odesłać.
Forward.
I tyle, nie? Czekamy, aż tam się rozbuduje armia. I potem trzeba będzie zaatakować. Także super odcinki z Battle Realms. Patrzymy, jak się armia buduje, no ale... Podjąłem decyzję, że z tej serii nie będzie nic montował, ucinał, pokażę wszystko tak jak jest. Bo też często mógłbym stracić coś fajnego. Całe szczęście, że ci arcymagowie również nie atakują moich jednostek. Jak się pojawi arcymag, no to jednego ninja przepuścimy, ale to sobie poradzą później z nim. Także bez lipy.
I follow the dragon.
No. Tutaj idzie ten gościu, zobaczmy. A łucznicy już stąd do niego napieprzają, kiedy mają zasięg, więc to jest piękne. Łucznicy z zasięgiem. O, tutaj przyszedł gościu, chciał nas zaatakować wręcz. Na szczęście przyszedł sam, bo mógłbym stracić tą armię łuczników. Dobra, ile mam tych wojowników? Jest ich dosyć sporo. Więc ja chcę was wysłać tu.
Lead and I'll follow.
I stąd zaatakujmy teraz, jakby od frontu.
I follow the dragon.
Tu chyba jakaś wieżyczka stoi gdzieś po drodze, mi się wydaje, więc tak i tak trzeba będzie ją rozwalić.
Onward. Forward.
Okej.
Onward.
To się trzeba zbadać, bo tutaj mogło coś stać jeszcze, nie pamiętam już.
I follow your lead. Onward. I follow the dragon.
Ale wydaje mi się, że tu gdzieś jeszcze mogła jakaś wieżyczka stać po drodze.
Onward.
A jak nie, no to tutaj stoi armia, o właśnie.
Forward.
Znaczy armia, no teraz to jeden mag został, reszta armii się gdzieś rozpierzchła.
I follow your lead.
I trzeba teraz zaatakować tamto miejsce, bo tam stoi... Tutaj będą wieżyczki, chyba nawet dwie. I wioska lotosu, więc to trzeba będzie rozwalić.
I walk your path. Lead and I'll follow. I follow the dragon.
Ten się przechodzi, tu jest na razie spokój. To tu będzie wioska do rozwalenia, właśnie, bo już są chłopi. Tu jest spora armia. To trzeba będzie pokonać. Tych magów. Na szczęście wojownicy smoka sobie świetnie na magów radzą, chyba nawet lepiej niż samurajowie, więc to się opłaca ich robić. No i zobaczcie, że ich armia została rozwalona. No ja mam tylko trzech, tak? No nie będę wysyłał tych Kenjiego i Garina w tamto miejsce. Poczekam, aż mi się smoka wojownicy porespią. Z atakiem. Teoretycznie, jeżeli z tej strony tutaj idą jednostki, jedyne co tu zostaje, jest rozwalane przez Garina i Kenjiego. To tych łuczników mógłbym wysłać trochę dalej. To nie, na przykład tutaj postawić.
Focused and steady.
Bo oni tak tylko przed tym tutaj atakują.
It shall be.
I teraz ja bym wysłał tutaj.
Certainly.
I tu się chyba respią ninjowie.
Focused and steady.
Więc ja was postawię tutaj po prostu.
Certainly. With bow in hand.
O tak o.
Certainly. Focused and steady. On target.
Tak o. A was tutaj odeślę tu.
It shall be.
Że jak stąd będą szli, to ich również będziecie załatwiać, nie? To jest ten pomysł.
With bow in hand. I have focus.
Albo nie, w ogóle tutaj za wodą.
Certainly.
Bo oni przed wodę chyba wolniej chodzą. Mi się wydaje, więc
On target.
to jest trochę bardziej strategiczne, żeby kazać im przejść na drugą stronę.
Certainly.
Dobra, tu i tu jest święty spokój. Jak coś, to tutaj zostaje ten kazan na ochronę. I tutaj budujemy wojowników smoka. Mamy ich 7. Wyślę ich tutaj, o.
Onward.
Niech sobie idą powoli z buta. No tutaj Kenji z Garinem tutaj przyszli, nie?
Także w fajne miejsce dotarli. Ale ogólnie powinno być spoko. To ja was odeślę tutaj i jeżeli dobrze sobie łucznicy radzą, to wy już nie będziecie musieli mieć żadnego powodu, żeby cokolwiek atakować.
Yes. Agreed. Yes.
Ale jak coś, to stójcie jako taka jednostka rezerwowa na wypadek, gdyby jednak ktoś się przedarł.
I walk your path.
To wy się nim zajmiecie już jakby w ostatniej instancji.
Dragon's revenge. The dragon's revenge.
Dobra.
Lead and I follow.
To było proste. Tutaj sobie z nimi radzicie. A, gorzej jak wybuchnie ten typ, który was omami. A i w ogóle dwóch wtedy jeszcze przyjdzie ninży. No tutaj to jest o tyle dobre, że macie większy zasięg, jeśli chodzi o atak. Więc sobie prościej poradzicie. A, ja tutaj w ogóle zacząłem atakować, nawet nie zauważyłem. To trochę za blisko podeszli moje jednostki. Skupcie się na magach. Rozwalenie magów to jest podstawa. Teraz następny atak będzie mógł na spokojnie zniszczyć wieżyczkę.
To victory. The dragon's revenge.
Albo już wy zaczniecie zniszczyć sobie wieżyczkę, będzie dobrze. No. Nawet jak was stracę. Ważne, żeby tą wieżyczkę zniszczyć. A wy to sobie radzicie całkiem nieźle, jeśli chodzi o rozwalanie ich.
The animals will pay.
Jeden typek został. Mam tutaj czterech kolejnych. To was wyślę tu po prostu.
Forward.
I w sumie jakby nie było już wieżyczek, to bym mógł tutaj przyzwać. Właśnie. Dobra. Armia 2.
Uh-huh.
Proszę mi tutaj przyjść.
Agreed.
Natychmiast. To jest tym poradzić. A co wy tu? To wam tu się stanęło?
On target.
Przestali stać w miejscu, nie?
Certainly.
Gdzieś se poszli.
On target. Certainly. Focused and steady. On target.
O. Jest ok teraz. Znaczy bardziej ok niż było. Wszyscy stoją, bo się rozpierzchli gdzieś.
I follow your lead.
Dobra, atak.
Heads will roll.
Maga, maga, bo on jak strzela jest mocny, a jak zaczniecie z nim walczyć wręcz, to chuja może.
Dobra, to teraz w tym momencie to już robię tak. Każdy wybudowany nowy wojownik smoka ma tu przybiec i to rozkurwiać.
The dragon's revenge.
Bo tu już nie ma co nas zaatakować tak naprawdę. Tutaj jest wieżyczka jeszcze. A to wy możecie sobie robić. Jak jest strzał z daleka? F.
Run for
Czy ja mogę zrobić coś takiego? Teraz dopiero się z tym ogarniam, że ci wojownicy smoka w tym są dobrzy.
The next life. Charge!
Tak też się zastanowiłem w sumie.
I walk your path. The animal will pay.
Zaraz. Jak to działa? Okej, a to jest N. Jeżeli ja was na przykład postawię tutaj, nacisnę N, to jedyne co możecie robić, to strzelać wtedy. I to jest dobre na budynki. No w sumie nie jest głupie. To trochę późno się dowiedziałem, że klawisz N na to pozwala, ale też nie mogę wtedy wybrać, co chcę atakować, bo jak nacisnę,
Onward.
to on będzie strzelać w miejsce, jak nacisnę budynek, to pójdę jednak walić z miecza.
Dragon.
A jak nacisnę N, to nie mogę walczyć wręcz, tylko mogą strzelać. I to muszą być odpowiednio daleko, nie?
I follow the dragon.
Okej, i jest po misji.
We owe you our lives, Lord Dragon.
Is there another way to cross to the high plateau from here?
No, we'll have to circle back down and go through the mountains to reach them.
They'll be ready for us now. No closer, Zymeth.
You've grown up. Where's the young pup I once caught sulking behind the curtains in the Serpent's throne room?
Long gone. Where is my father's most trusted advisor?
Also gone. Perhaps we've both grown up, Kenji. If you want to live, the war ends here. The orb is ours.
The orb is meaningless. Ask your friend.
You know him?
I know that if he doesn't kill you, I will.
I'm giving you a chance to walk away, boy. Your clan died with your father. This is Lotus Land now.
You're wasting your time.
He is different. He is one with the dragon. Stop him now!
To jest ostatnia prowincja przed wejściem na ziemię domowe Lotosu. Mam nadzieję, że to jest ta misja, którą mam nagraną. Ja to zaraz sprawdzę. Ale chyba tak. Chyba tak. Dobra, więc już jestem na bieżąco. I teraz kolejny odcinek jest nagrywany przed tymi dwoma poprzednimi misjami. W każdym razie, no cóż, jesteśmy coraz bliżej końca. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach Zagrajmy w Battle Realms.